I zmieniamy temat. W wielu polskich miastach coraz bardziej zauważalna jest chaotyczna zabudowa. Nowe bloki, a nawet całe osiedla powstają w otoczeniu niskiej zabudowy, nawet na terenach zielonych. Dzieje się tak między innymi wskutek braku miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Więcej o tym w materiale naszej reporterki Beaty Bartman.
Miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego są bardzo ważną częścią polityki przestrzennej miasta. Określają, co na danym terenie może powstać. Opracowywane w oparciu o szczegółowe ekspertyzy architektów czy urbanistów wykluczają na przykład z zabudowy tereny zalewowe, określają, czy w pobliżu niskiej zabudowy może powstać wysoka, zapobiegają przestrzennemu chaosowi. W czołówce miast z największą powierzchnią objętą planami są Gdańsk, Kraków, Wrocław, Toruń, Gorzów Wielkopolski i Olsztyn. Listę zamyka Rzeszów.
Połowa całkowitej powierzchni miasta znajduje się poza jakimikolwiek działaniami planowania miejscowego.
Brak planów powoduje, że nowa zabudowa powstaje na podstawie decyzji o warunkach zabudowy tak zwanych wuzetek. Rodzi to konflikty i protesty. Tak było na rzeszowskim osiedlu Słocina.
W tej chwili tutaj za siatką obok deweloper ma powstać blok dziesięciopiętrowy.
Ale także w wielu innych punktach miasta, na osiedlach Krakowska Południe czy Nowe Miasto.
Ten olbrzym zasłoni wszystko wkoło.
W Rzeszowie, gdzie planami objęto niecałe siedemnaście procent powierzchni, powstało stowarzyszenie skupiające niezadowolonych z polityki przestrzennej miasta. Wskazują kolejne negatywne skutki chaotycznej, ich zdaniem, zabudowy, między innymi w rejonie Wisłoka, który w odczuciu mieszkańców powinien być terenem rekreacyjnym wyjętym spod wysokiej zabudowy.
Przez trzynaście lat nie powstał tutaj plan, miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, a teraz miasto wydało wuzetki na budowę w tym miejscu pięciu bloków dziesięciopiętrowych.
Deweloper dąży do tego, żeby każdy metr działki zabudować i tam odległość pomiędzy tymi balkonami w nowej zabudowie, no to jest metr. Może sobie no, podawać wszystko przez te balkony.
Miasto tłumaczy, że nadrabia zaległości.
Miejscowe plany nie są całym lekiem na całe zło w przestrzeni miasta. Poza tym plany miejscowe to są konkretne koszty, które wypłacane są z budżetu miasta.
Wśród miast, w których planami objęto poniżej trzydziestu procent powierzchni, oprócz Rzeszowa są między innymi Katowice, Łódź i Kielce.
A razem z nami jest doktor Jacek Strojny, ekonomista Stowarzyszenia Świadomy Obywatel. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, to stowarzyszenie, w którym pan działa, dokładnie przyjrzało się miejscowym planom zagospodarowania przestrzennego. W których miastach jest ich procentowo najwięcej, a w których najmniej?
Tego typu dane są oczywiście dostępne i każdy z obywateli może sprawdzić, jak wygląda sytuacja w jego mieście. W materiale została podana informacja dotycząca chociażby Gdańska, który w Polsce ma największą zabudowę, ale w ostatnich, w ostatnich latach również Kraków zwiększył udział miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w powierzchni ogółem. Rzeczywiście na szarym końcu tutaj znajduje się Rzeszów, Zielona Góra, Kielce, które mają poniżej dwudziestu procent miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego.
Z czego pana zdaniem to wynika? Ze z, brak tych planów. Czy to jest celowa polityka władz polskich miast?
Tutaj każde miasto radzi sobie w swój własny sposób z tym problemem. Ja chcę podkreślić, że w wielu miastach wojewódzkich w Polsce w tej chwili znacząco się zwiększył ten udział i powyżej pięćdziesięciu procent powierzchni ma około połowa miast wojewódzkich, więc ten problem powoli jest rozwiązywany w ostatnim dziesięcioleciu. Natomiast istnieją też miasta, które nie podejmują tego typu wysiłku i preferują W Z-ki jako narzędzie do zagospodarowywania przestrzeni i takim przykładem jest Rzeszów. Tutaj w materiale pojawiła się informacja dotycząca kosztów tworzenia tych miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. No i tutaj zdawać sobie sprawę z tego trzeba, że przygotowanie tego planu to jest oczywiście koszt dla budżetu danego miasta, przygotowanie, opracowania, analizy urbanistyczne. Pojawiają się potencjalne koszty związane z odszkodowaniami, pojawiają się także koszty dotyczące wykupu działek pod cele publiczne i to w pewnym zakresie stanowi usprawiedliwienie w wielu miastach.
Ale powiedzmy jeszcze jedną ważną rzecz.
Natomiast wydaje się... Tak,
Co tak naprawdę zmienia fakt, iż dany teren w mieście jest objęty tym miejscowym planem zagospodarowania? Jakie ma to przełożenie? No, na przykład na inwestycje deweloperów. No bo właśnie panuje takie przekonanie, wspomniał pan o tych W Z-kach, czyli warunkom zabudowy.
tak.
Wtedy, nie wiem, deweloperzy mają większe możliwości działania, rozumiem, tak?
Wie pan co?
Wydaje się, że tutaj ze strony deweloperów wcale nie jest ta opinia tak jednoznaczna, dlatego że my też prowadzimy konsultacje z różnego rodzaju inwestorami i deweloperzy wskazują, że z ich perspektywy miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego są zdecydowanie korzystne, dlatego że one tak naprawdę racjonalizują proces inwestycyjny. One wskazują, jaka jest faktyczna w danym miejscu cena działki. I tutaj dwie strony, czyli zarówno mieszkańcy, oczywiście również stowarzyszenia postulują podjęcie tego typu działań, ale również inwestorzy mają dzięki miejscowym planom większą pewność procesu inwestycyjnego, no i zdecydowanie mniejsze zagrożenie chociażby konfliktów, o których była mowa w materiale.
A które miasto z tych największych postawiłby pan za przykład? Gdzie tych problemów, o których mówimy, jest najmniej?
Bardzo dobre wrażenie w ostatnich latach robi Kraków, który w Polsce wygenerował największy wysiłek, jeżeli chodzi o uporządkowanie przestrzeni i tutaj zarówno zwiększenie udziału, jak też jakość tych planów, bo trzeba podkreślić, że udział miejscowych planów w przestrzeni miasta ogółem to jedno, a jakość planów to drugie, więc warto wziąć pod uwagę również aspekty jakościowe i tutaj Kraków rzeczywiście jest bardzo ciekawym miastem. Podać można też przykłady takich aktywności związanych chociażby z wykupywaniem atrakcyjnych dla wykorzystania dla ogółu społeczeństwa gruntów, jak chociażby lasy, jakieś tereny zielone, po to, żeby je chronić przed zabudową, przed urbanistyką, ale również zagospodarować dla użytku społecznego.
Czyli jest się na kim wzorować. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Zdecydowanie.
Doktor Jacek Strojny, ekonomista, członek Stowarzyszenia Świadomy Obywatel, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.